Show must go on, proszę Państwa. Witam serdecznie w kolejnym odcineczku. Słuchajcie, to jest podsumowanie ostatnich odcinków, ostatnich streamów, co robiliśmy, ponieważ nie każdy jest na każdym streamie, więc postanowiłem raz na jakiś czas robić dla Was taki odcineczek z podsumowaniem, co się ostatnio działo u mnie na serwerku. Na tym serwerku, w sensie na którym gram teraz, nie? Słuchajcie, na serwerku Return of the Saiyans właśnie lecieliśmy grubo z taskami, ponieważ taski mimo wszystko są najważniejsze i bez tasków raczej będzie ciężko. Zrobiliśmy też parę bossów, zrobiliśmy też właśnie jakieś miejscóweczki nowe podkrywaliśmy, w sensie pobiliśmy wszystkie bossy i lecieliśmy z kolejnymi taskami. Niektóre bossy były dość trudne, ale i tak mimo wszystko gdzieś tam sobie dawaliśmy radę. Jeżeli chodzi o te szkielety, no to ten jeden boss był zrobiony i mówię, o, czemu mi nie zalicza, nie? I mówię, co jest? A okazało się, że jest jeszcze drugi boss, który był na szczęście obok, więc spoko. I miał bardzo dużo HP, ale został on pokonany przeze mnie, więc luzik. Następnie poszliśmy na bossa, którego można powiedzieć, że miałem zaległego, ale w końcu po niego poszedłem. No i okazał się już być dość łatwy, no bo zrobiłem, wiadomo, zrobiłem wyższy poziom, miałem wyższą transformację, więc to już tak w miarę spoko szło. Latałem też, szukałem nowych spotów, odkrywałem jakieś tam różnego rodzaju te dziurki, które można sobie odkopywać i znajdować jakieś nagrody. Następnie poszedłem po kolejnego taska. Jak widzicie, jest to fajna miejscówka, taka lodowa, niczym jakiś Svargrond w Tibii czy coś w tym stylu, gdzie mogłem sobie porobić taski i naprawdę mi się tutaj przyjemnie biegało, tylko trzeba było uważać na trapa, bo można było zostać, jakby można było się dać złapać, nie, w klatę jakąś. A tak przy 6, 7 to jeszcze sobie radziłem, ale jak było tam 8, 9, gdzieś tam coś dookoła jeszcze latały, no to naprawdę było ciężej. Następnie trafiliśmy na wielkanocny event i pobiliśmy sobie też takiego bosika, którego możecie zobaczyć teraz na ekranie. Oczywiście walka była trudna, ale daliśmy sobie radę. Return of the Saiyans to MMORPG osadzone w świecie inspirowanym Dragon Ballem. Twórz własną historię, dołącz do drużyny i rywalizuj w dynamicznych walkach PvP. Eksploruj dungeony, rozwijaj ekwipunek i buduj swoją ekipę, by zdobyć przewagę w walce o Future Earth. Zarejestruj się przez link w opisie i odbierz 3 dni premium za darmo. Możecie zobaczyć jeszcze kolejną część właśnie gameplayu, gdy walczyłem z tym bossikiem. Tego bossa można robić co jakiś czas, więc naprawdę warto, ponieważ można fajne jakieś nagrody tam dostać, na przykład jakieś jajeczka wypadają, które dają X-boosty albo dają nam możliwość lepszego loota, więc naprawdę w sumie spoko. Oczywiście event nie będzie trwał w nieskończoność, więc musicie się śpieszyć, wiadomo, wiadomo o co chodzi. No i możecie sobie wszystko poczytać, zapauzować na chwilę i zobaczyć, jak odbierałem jakiekolwiek tam nagrody. Następnie będę sobie szedł dalej pozwiedzać, bo czemu by nie. I też wiadomo, misja jest taka, że musimy, moi drodzy, robić tutaj taski, a przynajmniej powinniśmy robić taski, ponieważ no bez nich to raczej może być No może być ciężko po prostu, najprościej tłumacząc, nie? Następnie poszedłem sobie na kolejne anihilatorki tym razem, gdzie było o wiele ciężej, ponieważ okazało się, że biły dość mocno i nie były one no, za łatwe, ale bardzo fajna miejscówa, bardzo przyjemna w podziemiach właśnie, gdzie można było troszeczkę jakiejś takiej zmiany mapy, można powiedzieć, bo wcześniej latałem cały czas po tych lodowcach, a nagle teraz sobie biegałem właśnie po mapce pełnej lawy, tylko tym razem do lawy nie wpadłem, więc spoko. Tutaj mieliśmy bosika, z którym walczyliśmy. Ten bosik, no, był trudny, bo trzeba było dużo na skosach latać, bo jak stałem na wprost, no to mega mnie bił i prawie mnie tam pokonał, nie? Więc jakby no nie było za łatwo. Na szczęście mieliśmy też puara, tego ziomeczka, co tam lata obok mnie na niebieski taki, jak widzicie. Ten puar, moi drodzy, zbiera dla nas luta przez miesiąc. Teraz możecie zauważyć coś ciekawego. Event świąteczny, na którym przerzuca nas na taką mapkę jakby i mamy falę różnych potworków. Coś podobnego też było na Real TV, z tego co pamiętam, tylko nie pamiętam jak się nazywało. Drome, czy jakoś Drumę, Dromę, coś w tym stylu, jeśli dobrze pamiętam. No i w podobnym stylu to działa też tutaj, nie? Że walczymy z różnymi falami, następnie pojawia się taki bosik, walczymy z tym bossem, no i zdobywamy jakieś tam nagrody. No tutaj trzeba było też czekać, aż po prostu kolejna fala się zrespi i też fajnie, bo w sumie byłem z innymi graczami, którzy się pojawiali na serwerze, więc ogólnie jakby spoko, nie? Myślę, że taki filmik w formie takiego podsumowania jak najbardziej git. Mieliśmy też jakieś pierdoły, które gdzieś tam posprzedawałem, można było to powymieniać, ale mi się nie chciało i następnie poszedłem na mega przypołową miejscóweczkę, tylko aktualnie była wybita, ale teraz możecie zobaczyć, że już nie jest. Tutaj już był hardcore. Wyczaiłem taką fajną miejscóweczkę z mumiami, ponieważ musiałem skończyć w końcu tego taska z mumiami, proszę państwa, a przy okazji mówię, tyle fajnych bossów się tu pojawia, no spróbuję powalczyć. Jakiś ziomeczek tu biegał, na szczęście czasami mi trochę pomagał, czasami trochę nie, trudno powiedzieć. Raz próbował mnie pokonać, zabić chciał mnie chyba w Tibi normalnie, ale udało się koniec końców tak, że no obaj przetrwaliśmy tak naprawdę. No ja miałem też niższy level, bo on miał chyba z 400, a ja wtedy miałem jakoś 80, więc wiecie, no jest różnica leveli, no przepaść, nie? To jest, wiecie, to tak jakby 30, nie wiem, paladyn szedł na GS-a albo 200, no więc taki 200 to sobie może z nim stać, a taki 30 też chwilę postoi, ale no nie będzie to takie łatwe na pewno i może szybko gdzieś tam spakować walizę, nie? Tutaj była miejscóweczka, na której bardzo fajnie mi się biegało. Tutaj było dużo właśnie jakichś szkieletów, mumii i tak dalej, no mega spoko mi się tutaj biegało i mega fajnie też leciały levele, co trzeba naprawdę, no trzeba spropsować po prostu. I wcześniej biegałem cały czas do góry, tylko że tutaj do góry tych mumii było no niewiele, szczerze powiedziawszy. Ale im bliżej już końca, tym bardziej mi się tak przyjemnie na nich biegało, bo mówię, hello, dobra, w końcu te mumie będziemy kończyć. Był też inny resp tych mumii, ale jego mi odradzano. Jego mi odradzano, więc postanowiłem po prostu posłuchać gdzieś tam widzów No i skupić się na tym, żeby grać według jakby tego, co oni podpowiadali. Tutaj mieliśmy tego bossa mumii, którego w końcu mogłem pokonać. Na szczęście okazał się dość słaby, więc łatwo to poszło, powiem wam szczerze. No i mieliśmy taką dziwną rozkminkę, bo pokazywało mi dalej, jakbyśmy mieli niezaliczonego bossa. Okazało się koniec końców, że to był po prostu jakiś tam mini bug i wystarczyło się przelogować, więc luzik. Więc zaliczyło mi go i mogłem iść po kolejne taski. Ale żeby to zrobić, no to musiałem wrócić do miasta, bo mimo tego, że już można brać taski, no to po skończeniu tych wszystkich tasków jednak trzeba było pójść do NPC-ka właśnie tutaj z tymi bossami. No latałem trochę, bo też nie wiedziałem, gdzie mam pójść, zrobiłem tego reloga nawet, którego widzieliście przed chwilą. No i następnie poszedłem tutaj do NPC-ka, rozmawiam sobie z nim, on wyczarował jakiegoś moba na mnie, no to ja z nim walczę. Później walczę z nim, on się zdenerwował, pach, zszedłem na strzała i mówię koniec, nie? Ale przypomniało mi się przy pierwszej serii odcinków, jak nagrywaliśmy, że rzeczywiście takie miejsce już było kiedyś, w sensie, że już miała taka sytuacja miejsce. No i spakowałem walizę niestety do Temple i musiałem się pojawić na nowo na mapie, więc działało się dużo, nie? Działo się dużo, ale no co? Zaliczyło mi taski, co jest najważniejsze. I ten boss ponoć za każdym razem pokonuje każdego jakby na strzała po tej chwili. A tutaj znalazłem kurę w ogóle, zaznaczyłem sobie, że tu jest ta kura, ponieważ szukałem tej kury, moi drodzy, szukałem jej wcześniej, no dość długo, nie umiałem jej znaleźć. A był też taki evencik właśnie króciutki, że można było złapać tą kurę właśnie do klatki. No mówię, hello, dobra, no to bierzemy. Bierzemy i próbujemy. Bierzemy i próbujemy, bo fajnie by było w końcu jakiś tam nowy achievement sobie zaliczyć. Ale jak przyleciałem, to już jej nie było. Kura spakowała walizę, ale ją znalazłem, nie? Znalazłem ją, udało się. Zebraliśmy ją na miejsce, trzeba było zgubić na chwilę PZ-a, ale mówię, dobra, idziemy jeszcze te beansy sobie dokupię. Beansy pierwsze są od 100 levela, więc jeszcze trochę mi brakuje, bo miałem 95 bodajże już na tym filmiku, ale wziąłem na razie te mniejsze, no i wróciłem do miasta zebrać punkciki. No, punkciki takie się dostaje i dzięki temu mogę sobie później je powymieniać na coś innego. A że trochę czasu minęło i chyba to był w ogóle już kolejny dzień, no to postanowiłem zrobić solóweczkę znowu z tym bossem, którego widzicie na ekranie. Tym razem, jeśli dobrze pamiętam, to wypadł mi X-Boost, bo dwa razy właśnie z rzędu wypadł mi loot, tak? Chyba jeśli dobrze pamiętam, to chyba dwa razy z rzędu mi loot wypadł, no. I to jest plus 10% loota, no ale wiadomo, chciałem tego expa, bo chciałem troszkę te levele, żeby mi podleciały, więc akurat miałem farta, bo mi wypadł, nie? Bo mi wypadł, jednego wcześniej użyłem, później użyłem tego drugiego, a X-Boosta sobie użyłem później. Nie wiem, czy akurat na tym filmiku, ale mimo wszystko już sprawdzałem jeszcze, czy na pewno wszystko jest git, ale patrzę, patrzcie. Trzeci room już jest, no i wybrałem sobie pierwsze rzeczy i poszedłem w nieznane. Dzięki wielkie, do zobaczenia, hej!